Bartek, derby Śląska pomiędzy GKS-em Tychy a GKS-em Katowice nierozstrzygnięte i może chyba w was być taka sportowa złość, bo były sytuacje na strzelenie bramki, pomimo tego, że GKS Katowice miał rzut karny.
No, z jednej strony szanujemy ten remis, bo tak jak mówisz, GKS Katowice miał rzut karny, na szczęście Piotr Myślal go obronił, ale z drugiej strony mieliśmy parę swoich dogodnych sytuacji, które no, musimy wykorzystać. No, takim malutkim plusikiem jest to, że te sytuacje są. W ostatnich spotkaniach było ich naprawdę mało. Udało się strzelić bramkę, która dała remis. No, jedziemy do Olsztyna powalczyć coś więcej.
Stracona bramka paradoksalnie podziałała na was mobilizująco, bo od tego momentu przeważaliście i wyrównująca bramka padła.
No, mi się wydaje, że graliśmy nieźle od początku spotkania. Nie pozwaliliśmy GKS-owi na zbyt dużo. Wkradł się mały błąd, niestety wykorzystali go, bramka na 1-0. No tak mówię, z przebiegu spotkania no, jest niedosyt, ale z drugiej strony szanujemy ten punkt, ponieważ no, wiemy, że GKS Katowice miał rzut karny.
Mariusz, remis z GKS-em Katowice, ale jednak zmiennicy dali dzisiaj chyba tą brakującą jakość GKS-owi Tychy.
No myślę, że tak, że dzisiaj na pewno ten mecz wyglądał trochę lepiej. Te ostatnie trzy mecze no tak nie wyszły nam, nie za bardzo nam się układała gra. No, wszystkie trzy mecze przegraliśmy, no i myślę, że dzisiaj wiadomo, że przyjechał GKS Katowice, że dodatkowa mobilizacja. I myślę, że ten dzisiejszy mecz mógł się podobać. No szkoda, że nie wygrany, bo były ku temu okazje. Myślę, że w drugiej połowie szczególnie stworzyliśmy ich więcej niż Katowice, bo Katowice miały tylko karnego. No ale myślę, że z przebiegu spotkania można być spokojnie zadowolonym.
Stracona bramka was nie podłamała jednak, chociaż to był pierwszy strzał GKS-u Katowice w światło bramki.
No nie podłamała. Szkoda, bo no, zaczęliśmy znów ten mecz nieciekawie. Tam GKS miał jedną, drugą sytuację, później nie mieli tych sytuacji, no ale stworzyli, padła bramka, no i musieliśmy odrabiać. No dobrze, że drużyna się nie załamała, że się podniosła, udało się wyrównać. No i myślę, że później już ta gra się nam bardziej jakoś układała. No, próbowaliśmy grać w piłkę, tak jak w poprzednich meczach, gdzie no, po prostu drużyny nas troszkę zdominowały. Dzisiaj nie daliśmy się, no i myślę, że naprawdę można być zadowolonym.
W pewnym momencie meczu to właśnie wy zdominowaliście Katowice.
No myślę, że było kilka ciekawych fragmentów, kilka ciekawych zagrań. No szkoda, że nie było takiej finalizacji tego, bo myślę, że zwycięstwo z Katowicami by bardzo ucieszyło.
W derbowym pojedynku skończył się też pech GKS-u Tychy, bo w końcu rywal nie strzelił rzutu karnego.
Tak, rywal nie strzelił. No takiego mamy pecha, że ostatnio tych karnych jest dużo. Dobrze, że niewykorzystany. Nie wiem, jak to do końca wyglądało, bo wydaje mi się, że najpierw Maciek był faulowany, no później sytuacja taka, że faktycznie mógł zagwizdać sędzia. No ale tutaj brawa do Piotrka, bo obronił ten karny, no i dlatego myślę, że nie przegraliśmy tego meczu.